Nasze życie to czas. Dla jednych dłuższy, dla innych krótszy. Wszyscy korzystamy z zegarków tych na ręce, zegarów na ścianie i tych w telefonach komórkowych. Pierwszy zegar powstał blisko 3000 lat przed naszą erą, a więc spory kawał czasu. To niezwykłe urządzenie służy nam 24 godziny na dobę. Chcemy wiedzieć, jaka jest obecnie godzina, zaplanować to, co będzie miało miejsce za kolejne minuty czy godziny, ale również patrząc na zegarek, będziemy wspominać, co już się odbyło wcześniej. Tak, zegar obsługuje wszystkie trzy czasy: przeszły, teraźniejszy i przyszły. Należy tutaj zaznaczyć, że w pewnym sensie mamy wpływ na czas teraźniejszy i czas przyszły poprzez to, jakie podejmujemy decyzje oraz jakie ustalamy plany. Jednak czas przeszły jest już poza naszym zasięgiem. Tak jak powiadamy, co się stało, to już się nie odstanie. Każdy z nas chowa w swoim sercu wspomnienia przeszłości, te dobre i te niekoniecznie korzystne. Wydarzenia przeszłości mają wpływ na to, co teraz i na to, co ma dopiero nadejść. Często bywa, że te negatywne wspomnienia potrafią wiązać i paraliżować nasze życie. Odbijają się niekorzystnym echem, a my okazujemy się wobec nich zupełnie bezradni. Jednak jest nadzieja. Nadzieja ta nazywa się Pan Jezus Chrystus. List do Hebrajczyków, 13 rozdział, wiersz 8 powiada: Jezus Chrystus, wczoraj i dziś, ten sam i na wieki. Pan Jezus Chrystus istnieje w każdym czasie, ponieważ jest wiekuisty, jest wieczny. On nie tylko może uzdrowić Twoje dzisiaj, nie tylko może gwarantować Ci wieczność, ale również może uwolnić Cię od przeszłości. Może ją uzdrowić. Jezus Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia. On jest początkiem, jest we wszystkim pierwszy. Całe niebo śpiewa ponadczasową pieśń. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący. Uwaga, który był i który jest i który ma przyjść.
Dlatego zaufaj Jezusowi. On jest Bogiem panującym nad czasem. Módl się i wzywaj Jego imienia nad tym, co już było, co jest, co dopiero ma nadejść. Powierz Mu wszelkie zranienia z Twojego dzieciństwa, zerwane relacje przeszłych dni. Niech Jego święta krew oczyszcza i daje Ci pełnię zwycięstwa. Kimkolwiek jesteś, błogosławię Cię w Jego cudownym imieniu, imieniu Jezus. Niech Bóg Wszechmogący i Wszechobecny jest z Tobą.